Czy lubisz oglądać reklamy? Czy wierzysz w treści reklamowe, które powtarzane są z uporem maniaka? Czy podobają Ci się billboardy i banery, które szpecą wizerunek miasta? Czy mają dla Ciebie wartość anonimowe opinie na forach internetowych? Witam, nazywam się Wiktor Pałczyński. Dziękuję za włączenie tego filmu. Jeśli Twoją odpowiedzią na te pytanie było nie, to znaczy, że myślimy podobnie. Zadaj sobie proszę pytanie, co możemy z tym zrobić? A jeśli tworzylibyśmy wspólnie serwis internetowy, w którym dzielimy się ze sobą rzetelnymi opiniami? Prawdopodobnie myślisz teraz o tym, jak zapewnić rzetelność opinii. Wystarczą dwie zasady. Po pierwsze, opinie mogą wystawiać tylko osoby zweryfikowane, posiadające kartę to co dobre kropka p l. Dzięki temu mamy pewność, że opinie podpisane są prawdziwym imieniem i nazwiskiem. Po drugie, tylko osoby, które skorzystały z karty to co dobre kropka p l otrzymują link do wystawienia opinii na temat miejsca, z którego skorzystały. Pozostaje jeszcze jedna kwestia. Po co ktoś miałby korzystać z karty? Po pierwsze, karta równa się zniżki. Wystarczy pokazać kartę przed płatnością, by otrzymać zniżkę. Lista miejsc i zniżek znajduje się w kategoriach serwisu. Po drugie, opinia równa się punkty. Po skorzystaniu z karty otrzymasz link do wystawienia opinii. Od Ciebie zależy, czy ją wystawisz oraz ile gwiazdek przyznasz. Co chcesz otrzymać w zamian za wystawienie opinii? Prawdopodobnie za każdym razem przyda Ci się co innego, dlatego po wystawieniu opinii otrzymasz punkty równe kwocie transakcji. Na przykład, jeśli zatankujesz samochód za sto złotych, po wystawieniu opinii otrzymasz sto punktów. Punkty z wszystkich miejsc łączą się. Po trzecie, punkty równa się bony. Punkty możesz wymieniać na bony do zrealizowania wśród firm serwisu to co dobre kropka p l. Każde zdobyte sto punktów możesz wymienić na bon dziesięciozłotowy, dwieście na dwadzieścia i tak dalej. Ty decydujesz, gdzie bony realizujesz. Karta to również wygoda. Jedna karta do stale przybywających miejsc. Podsumowując, korzystając z karty to co dobre kropka p l płacisz mniej. Opiniując zdobywasz punkty, punkty wymieniasz na bony. Korzystając z karty to co dobre kropka p l pomagasz utrzymać wysoką jakość usług i produktów w Twoim otoczeniu oraz pomagasz klientom, tym Twoim przyjaciołom, w znalezieniu najlepszego miejsca. Karty to co dobre kropka p l wydajemy bezterminowo w cenie dwudziestu złotych. W podziękowaniu za Twój czas na oglądanie filmu, zamawiając kartę otrzymasz bon na pięćdziesiąt złotych lub otrzymasz kartę bezpłatnie, bez bonu. Kliknij tutaj, by poznać szczegóły.